Wytłumacz nam proszę, jak działa prezentowane przez Was rozwiązanie w zakresie ochrony oprogramowania i udzielania uprawnień do korzystania z oprogramowania.
Please tell us about how your solution works with software protection and licensing. What does it do? I see you are holding a memory card, a dongle.
Widzę, że masz tu kartę pamięci, jakąś przystawkę.
How does it work?
Jak to działa?
Yeah, Wibu Systems is offering solutions for protection, licensing, and security.
Oferujemy rozwiązania w zakresie ochrony, potwierdzenia licencji do oprogramowania oraz bezpieczeństwa.
Protection means protection against reverse engineering and copying.
Chodzi o ochronę przeciwko rozwiązaniom wirusowym oraz kopiowaniu.
Licensing means enabling and disabling features realized in software in any kind of devices, machines, control equipment.
Potwierdzenie licencji polega na aktywowaniu oraz dezaktywowaniu funkcji oprogramowania w rozmaitych urządzeniach, maszynach, przyrządach sterowania. Bezpieczeństwo natomiast oznacza bezpieczeństwo przed cyberatakami oraz ingerencją.
And security, the last point, means security against cyber attacks, against tampering.
Chodzi o zabezpieczenie kodu cyfrowym podpisem, sprawdzenie licencji, aby upewnić się, że we wbudowanym urządzeniu wykonywany jest kod, który nie został przerobiony i pochodzi od jednostki uprawnionej do przekazania tegoż kodu.
So digitally signing the code, checking against the certificate to make sure that only code is executed in an embedded device that is not manipulated and it's coming from an authorized party.
So let's imagine I bought some software and this software is protected by your solution.
Wyobraźmy sobie, że kupiłem sobie jakieś oprogramowanie, które jest chronione za pomocą waszego rozwiązania. Co muszę zrobić, by uruchomić to?
What do I do to run it, to execute it?
Yeah, exactly the same like you do with an unprotected one.
Dokładnie to samo, co w przypadku niechronionego oprogramowania.
The normal user should not take any notice of that.
Przeciętny użytkownik nie zauważy żadnej różnicy.
So it's hidden, integrated in the system so that you are not bothered by anything.
Nasze rozwiązanie jest zintegrowane z systemem, więc nie musisz się o nic martwić.
And the security itself is based on strong cryptography.
Bezpieczeństwo wynika z rozwiązań szyfrujących. Ochrona przeciwko ingerencjom jest zapewniona za pomocą cyfrowego podpisu, a klucz kryptograficzny jest bezpiecznie przechowywany w chipie Smart Card Chip w bezpiecznym sterowniku, podobnie jak dokumenty takie jak karta ubezpieczenia albo paszport.
So protection against reverse engineering and copying is done by encryption. Protection against tampering is done by digitally signing. And the cryptographic keys are stored securely in a so-called smart card chip, in a secure controller like in your passport or maybe health insurance card.
Rozwiązanie, o którym mówię, prezentujemy w rozmiarach przewidzianych dla rynku przemysłowego.
And we have that in industrial form factors. So that's, for example, a version as a compact, as a CFast card with a high speed interface for the memory.
To jest dla przykładu wersja kompaktowa. To karta CFast o najwyższej prędkości. Interfejs pamięciowy. Rozwiązanie niezbędne w przypadku komercyjnych rozwiązań obejmujących duże ilości danych, na przykład od senzorów.
Necessary also in industrial applications where you have to gather a lot of amount of data from sensors or something like that.
W tej karcie znajduje się wspomniany chip Smart Card Chip.
And as well a smart card chip inside in this card, so it's not a standard memory card.
Nie jest to standardowa karta pamięci. Chip Smart Card Chip wykorzystywany jest do operacji szyfrowania w celu zapewnienia ochrony przed kopiowaniem, ochrony przeciwko rozwiązaniom wirusowym.
And the smart card chip is then used for the cryptographic operations to make the copy protection, protection against reverse engineering, and so on.
So basically what's happening when I'm running the software, does this card have to be in the computer, in the reader, or this is necessary during some more complicated processes?
Czy w czasie korzystania z oprogramowania ta karta musi znajdować się w czytniku komputera, czy jest to jedynie konieczne w przypadku bardziej złożonych procesów?
Now, it's really necessary inside of the embedded controller in a PLC, in an embedded device.
Karta musi znajdować się wewnątrz wbudowanego sterownika, PLC oraz wbudowanego urządzenia.
And if you are looking today on Internet of Things or M2M, or what we call in Germany Industry 4.0, or Connected Industry in the US, you have more and more networked embedded systems and devices.
W czasach M2M, czy jak mówi się odpowiednio w Niemczech oraz Stanach przemysłu 4.0 oraz Connected Industry, wbudowane systemy i urządzenia w coraz większym stopniu działają w ramach sieci.
And with this networking and communication over open networks like the internet, it's necessary that you have the security in all the endpoints so that the devices can authenticate to each other and can do the communication in a trustful, encrypted way.
W przypadku networkingu oraz komunikacji w ramach otwartych sieci, takich jak internet, konieczne jest zapewnienie bezpieczeństwa każdej maszyny. Urządzenie musi być w stanie rozpoznać inne urządzenie i komunikować się w bezpieczny sposób, wykorzystując szyfrowanie.
So every user, end user, has to have one of these then.
Czy każdy użytkownik końcowy musi posiadać taką kartę? Tak. Każdy użytkownik końcowy albo wbudowane urządzenie urządzeń sterowania.
Yes, the end user or the embedded devices in control equipment. If you are looking on standard PC software, for example, for CAD, which are using in the office, then it's not necessary that it's connected to every PC.
Jeśli myślimy o standardowym oprogramowaniu dla komputerów osobistych, na przykład wykorzystywanym w biurze, nie jest konieczne, by rozwiązanie zostało wdrożone w każdym komputerze.
It's enough to have it one time in a network as a license server or something like that.
Wystarczy wdrożyć je tylko raz w ramach sieci, na przykład
Thank you very much.
You're welcome. Thank you, Marek.
na serwerze.